Wiecie, co macie robić?
Nowość. Randka w ciemno. Od 4 października w soboty o 16:30 w Polsacie.
Bo najtańsza sobota w Biedronce to okazje najlepsze pod słońcem.
Tylko w tę sobotę brzoskwinie na wagę 6,99 za kilogram, a masło ekstra polskie Mlekowita 4,75 za każdą z 6 sztuk przy zakupie 6. Oraz jaja ściółkowe Moja Kurka rozmiar M 9,99 za opakowanie. Do tego kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin 9,45 za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. Biedronka.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sezon przeziębieniowy w pełni. Dookoła pełno wirusów, a ja martwię się o moją odporność. Gdy czuję, że coś mnie bierze. Mam swoją tajną broń, Ascorvita. To witamina C w dawce 1000 mg. W dodatku Ascorvita to lek, więc mam pewność, że działa. Ascorvita. Uderzająca dawka dla odporności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Za dużo obowiązków, za mało odpoczynku. Jestem wykończona.
I to odbija się na naszych relacjach.
Na szczęście mam to już za sobą, a pomógł mi Mebevit B-kompleks. Mebevit B-kompleks to wsparcie układu nerwowego. Zawiera aż 7 witamin z grupy B dla sprawnej pracy umysłu. A dla mojego dziecka Mebevit B-kompleks Junior. Koncentracja i energia do nauki. Mebevit B-kompleks. Mniejsze zmęczenie i dobry nastrój.
Nowa era długich rzęs z nową maskarą tubingową od Max Factor. Przez cały dzień, bez osypywania, do 50% dłuższe rzęsy. Technologia tubing dla nowej ery dłuższych rzęs. Z nową maskarą Long Lash Era od Max Factor.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy, nie trać dnia. Glovo dostarczy je pod drzwi. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Jestem liderką.
W biznesie.
W samorządzie.
Prowadzę firmę.
Zmieniam miejsce.
Ale nie cel.
Patrzę szeroko.
Myślę globalnie.
Działam lokalnie.
Działam dla ludzi.
I dla wspólnoty.
Szukam oszczędności.
Stawiam na energię.
Na odnawialne źródła.
Cyfryzację.
Rozwój.
Potrzebuję finansowania.
Szytego na miarę.
Na dobrych warunkach.
Które wspiera zmianę.
Nowe pożyczki unijne już są. Sprawdź na bgk.pl pożyczki unijne.
Nasza firma Pato Developer.
Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Pato Developer?
Patryk i Tomasz. <laughs> Zresztą Patryk to ja.
A Tomasz?
A Tomasz siedzi.
Gdy któregoś dnia zabraliśmy mu telefon, to wpadł w jakiś dziki szał i zaczął szarpać za włosy koleżanki.